Do południa wszystko dobrze szło, zjadłem obiad i
Znowu się zepsuło? No! Pokaż! Znowu nie chodzi? Kurwa! Może płyty nie ma?
Ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało.
Cześć, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj, jak widzicie, akcja zbieranie kostek. Właśnie kończę zbierać na tym polu przy domu. Dogadałem się też z sąsiadami, że potem mam podjechać do nich i pojedziemy na ich pole zbierać kostki. We trójkę to myślę nam powinno pójść to w miarę sprawnie. Dobra, ja lecę do chłopaków i widzimy się już na polu.
I can't handle it, you gotta decide. Give me a hug, give me a kiss. There's no way back, one time you started like this. Take me away, take me away. We leave this bed and no one needs to stay. Take me away to wait for the day. So in the night and we will shine and play. Take me away, take me away. We leave this bed and no one needs to stay. Take me away to wait for the day. So in the night and we will shine and play.
Skoczyliśmy tutaj na pole obok, bo tutaj Krzychu prasuje swoim zestawem i niestety ma problem z prasą. Nie idzie otworzyć klapy i wypuścić już zrobionej belki. Także my tutaj spróbujemy mu pomóc i widzimy się za chwilkę.
Take me away.
Ja nie chcę nic mówić, ale na ostatnim przejeździe nie możemy jej zamknąć tym razem. Dobra, jestem już u siebie. Jeszcze pojadę Krzychowi odprowadzić tę jego przyczepę. I myślę, że tu będzie mogła stać. Także co, to będzie tyle na dziś. Dzięki, że oglądaliście do końca. Do następnego. Cześć.